Dzień dobry, z tej strony Miłosz Kieroński z firmy Noxso. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem marki FJDynamics. Nasza firma Noxso ma za zadanie klientowi donieść jakby użytkowanie tego urządzenia profesjonalnie. Klient dzisiaj podejmuje decyzję, że chce zakupić zestaw automatycznego prowadzenia, na przykład FJDynamics model AT2 Max. Od początku zakupu będzie otoczony taką najlepszą otoczką. Przyjeżdżamy na montaż. Po montażu mamy pełne szkolenie, gdzie użytkownik może się dowiedzieć dosłownie wszystko o tym urządzeniu. Taki bardzo szczególny detal, bryloczek. To jest numer telefonu, gdzie jest wsparcie dosłownie o każdej godzinie i my zawsze mu pomożemy. Kupując u nas, klient mimo wybrał produkt tańszy od marek premium, to niczym się nie różnimy i widzi, że było warto, że dokonał prawidłowego kroku. Teraz jesteśmy na warsztacie, gdzie między innymi jest serce firmy Noxso, gdzie zapoczątkowujemy uchwyty, które są przez nas zaprojektowane, produkowane i dzięki temu właśnie podchodzimy do każdego klienta profesjonalnie.
Współpraca z Miłoszem zaczęła się od tego, że mój tata też prowadzi gospodarstwo. Na naszym gospodarstwie znajdują się 3 sztuki nawigacji marki FJDynamics. Uchwyty projektujemy sami, jedziemy na montaż, pobieramy wymiary, później dajemy projekt na laser. Gotowe wypałki sami zaginamy, sami spawamy, sami toczymy, frezujemy, dzięki czemu powstają nam gotowe wyroby, które już są praktycznie gotowe do malowania. Tutaj możemy pokazać Państwu część uchwytów, które są w trakcie produkcji.
Praktycznie do każdego ciągnika jego podchodzimy indywidualnie, tak? Nie mamy jednych uchwytów do każdego ciągnika, tylko praktycznie każdy model pojazdu ma inny uchwyt, co pokazuje, że my naprawdę podchodzimy do tego mega profesjonalnie. Dzięki temu zyskujemy bardzo pozytywne opinie, klienci polecają sobie nasz montaż, no i dlatego jesteśmy jedni z najlepszych dealerów FJDynamics w Polsce.
Z racji tego, że moją pasją jest też ślusarstwo i prowadzenie warsztatu, więc tutaj dopasowaliśmy się idealnie z Miłoszem.
Idealnie się zgrywamy, ponieważ dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby nie oszczędzać na jakości montażu. Dla mnie jest najważniejsze, żeby klient był zadowolony, a dla Piotra, żeby dobrze była wykonana praca, więc my jesteśmy zgrani dosłownie jeden do jednego i tak samo myślimy i widać tą synchronizację właśnie po efektach tej pracy, co tutaj na stole jest, że było warto. No i nadal idziemy tą jakością, coraz wyżej sobie poprzeczkę podnosimy, aby być coraz lepsi. Będąc na montażu mamy w pełni wyposażony samochód, między innymi właśnie w zabudowę, w ramię wysuwne, gdzie mamy imadło, czyli to za tym idzie, że jesteśmy samowystarczający. Jeśli coś trzeba podgiąć, coś przerobić i tak dalej, nie potrzebujemy warsztatu klienta, my mamy warsztat, przywozimy ze sobą. Jakby nie jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy być zaskoczonym na montażu, ponieważ wszystko mamy na samochodzie i od A do Z jesteśmy w pełni obsłużyć klienta tak, aby nie było żadnych przeszkód.